Ale jest pewna rzecz, która powoduje, że ludzie na pewno będą chcieli bardziej od ciebie kupować niż od kogokolwiek innego. I teraz od kogo ludzie w współczesnym świecie chcą kupować? Od kogoś, kogo znają, kogoś lubią, czy kogoś szanują za eksperta? Przy tanich produktach, kiedy sprzedajemy tanie produkty, kiedy ludzie się nie zastanawiają nad wydaniem olbrzymich pieniędzy, rozumiecie, to są tanie produkty, to ludzie mają skłonność od kupowania od ludzi, których lubią i których znają. Ale czym jest produkt trudniejszy, czym jest bardziej, trzeba więcej pieniędzy wydać, czym jest większa konkurencja, tym ludzie bardziej kupują od kogo? Od ekspertów. I tak chcę wam powiedzieć, że badania pokazują, że to jest tak potężna skala, że ponad 54% największego wolumenu sprzedażowego wynika z tego właśnie faktu. Czyli 54% ludzi kupi tylko od ekspertów, z czego pozostałe są jeszcze 4 inne, które dzielą się na 4, 15, 16% i tak dalej.